piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lewe dno, prawe dno. I osiemdziesiąt, lewy pięć plus, głęboko ciąć śmiało. Lewy pięć plus, głęboko ciąć. I prawy, lewy, prawy dnem. osiemdziesiąt, lewy sześć, osiemdziesiąt, lewy dno, do prawy dno, do lewy dno i pięćdziesiąt, prawy pięć plus, śmiało przyciąć. Prawy pięć plus. pięćdziesiąt, prawy dno do lewy dno, sto dwadzieścia, lewy sześć minus, sto, prawy dno, dwieście, prawy ciąć do lewy dwa minus, ciasno wyjście. Lewy dwa minus, ciasno wyjście. osiemdziesiąt, lewy pięć plus ciąć do prawy sześć nie ciąć, przepust, do lewy dno, sto, lewy dno przy choince do osiemdziesiąt, lewy dno przy słupie do osiemdziesiąt, lewy ciąć przy słupie, dno, do prawy sześć przyciąć, sto, lewy pięć śmiało. Lewy pięć śmiało, dwadzieścia, prawy cztery minus nie ciąć. osiemdziesiąt, lewy dno nie zdejmuj, przyciąć osiemdziesiąt, lewy, lewy dno zostań, do osiemdziesiąt, prawy sześć minus ciąć głęboko, do lewy sześć przyciąć, do pięćdziesiąt, lewy sześć przyciąć przy krzakach i pięćdziesiąt, prawy sześć minus, osiemdziesiąt, lewy sześć i prawy dwa plus.
Lewy.
osiemdziesiąt, prawe dno, sto, prawe dno, osiemdziesiąt, prawy sześć i pięćdziesiąt, lewy trzy plus nawrót do sto, prawy dwa plus śmiało nawrót, prawy dwa plus śmiało nawrót do sto, lewy cztery plus śmiało nie zdejmuj, dwieście, lewy sześć, do prawy pięć plus trzymaj prawej, lewy sześć, prawy pięć plus trzymaj prawej, do osiemdziesiąt, lewy pięć plus albo sześć minus śmiało i sto pięćdziesiąt, prawy pięć minus śmiało, do lewy dno, sto pięćdziesiąt, lewy cztery plus śmiało, uważaj, lewy cztery plus śmiało i sto dwadzieścia, prawy dno trzymaj prawej i sto pięćdziesiąt, szczyt od prawej do lewej i prawy dno, Prawy dno i osiemdziesiąt objazd, prawy cztery. Prawy cztery, do lewy dwa. Do osiemdziesiąt, prawy dno. pięćdziesiąt, lewy dno trzymaj lewej. I pięćdziesiąt, prawy dno trzymaj prawej. Do lewy dno. Do osiemdziesiąt prawy dno, do lewy dno. sto dwadzieścia prawy dno, do osiemdziesiąt lewy dwa plus z drogi nie ciąć. Lewy dwa plus z drogi nie ciąć. sto dwadzieścia. Prawy dno. I dwieście. I szybka partia do lewego, lewy dno dnem przy drzewie. Do trzysta. Prawy dno. I sto pięćdziesiąt od drzewa, lewy dwa minus. sto pięćdziesiąt od drzewa, lewy dwa minus. dwieście. Prawy pięć plus. Prawy pięć plus i sto dwadzieścia, prawy dwa. Prawy dwa. sto. Prawy dno. osiemdziesiąt, za szczytem sto, prawy dno. I dwieście. Prawy dwa plus. Prawy dwa plus do lewy trzy. Do lewy trzy, do trzydzieści, prawy sześć. I pięćdziesiąt, lewy dwa plus z uwagą. Lewy dwa plus z uwagą. sto. Lewy dno do prawy dno przy słupie. Prawy dno przy słupie i sto, prawy sześć minus albo pięć plus. Ciąć szybkie wejście do siodła i pięćdziesiąt, lewy sześć, osiemdziesiąt, prawy sześć, do lewy dno i osiemdziesiąt, prawy dwa plus. Prawy dwa plus. osiemdziesiąt, lewy dno, pięćdziesiąt, prawy sześć, do prawy dno szczytem, dnem przez szczyt i dwieście do ustąp, prawy dwa minus. Prawy dwa minus, osiemdziesiąt, lewy pięć, lewy pięć i osiemdziesiąt, prawy cztery minus, zacisk długi z uwagą, do osiemdziesiąt, lewy pięć, lewy pięć, do prawy sześć i trzydzieści, lewy pięć, do pięćdziesiąt, lewy sześć ciąć, do prawy sześć, osiemdziesiąt, prawy dno ciąć do lewy dno i sto pięćdziesiąt, lewy dno szczytem, pięćdziesiąt, prawy sześć głęboko ciąć i pięćdziesiąt, lewy sześć zacisk z uwagą przy drzewie, do prawy sześć, do lewy sześć i sto, lewy dwa minus, lewy dwa minus, sto pięćdziesiąt. Prawe dno. dwieście. Lewy dno. I sto pięćdziesiąt, prawy pięć plus. Prawy pięć plus. osiemdziesiąt, lewy sześć. Do osiemdziesiąt lewy dno. I dwieście pięćdziesiąt. Lewy dno do prawy dno na szczyt nie zdejmuj. Lewy dno do prawy dno na szczyt nie zdejmuj. I dwieście, prawy dno. sto pięćdziesiąt, prawy dno. I sto dwadzieścia, szczyt dnem i sto. I szczyt lewy sześć minus śmiało po kuli. I sto dwadzieścia, prawy pięć do cztery minus. Do cztery minus i trzydzieści, lewy cztery plus. sto dwadzieścia, prawy dno nie zdejmuj w wąwozie. I dwieście pięćdziesiąt. Szczyt dnem nie zdejmuj, za szczytem sto pięćdziesiąt, prawy sześć śmiało. Prawy sześć śmiało i sto. Lewy dno. sto lewy dno. Do sto pięćdziesiąt. Lewy dno i trzydzieści, prawy pięć minus zacisk. Prawy pięć minus zacisk śmiało. I dwieście. I lewy dwa minus. osiemdziesiąt. Lewy dno do prawy dno nie zdejmuj przy krzakach. sto pięćdziesiąt lewy dno przyciąć do osiemdziesiąt. Lewy dno przyciąć do osiemdziesiąt, prawy dno nie zdejmuj przy domach. I sto dwadzieścia lewy dno. Lewy dno i dwieście, prawy sześć. I osiemdziesiąt, prawy cztery minus albo trzy plus. Prawy sześć, osiemdziesiąt, prawy cztery minus. trzy plus, osiemdziesiąt. Prawy, lewy prostuj dnem. sto lewy dno w wąwozie. I sto dwadzieścia prawy sześć szczytem do pięćdziesiąt lewy sześć. I osiemdziesiąt lewy sześć do osiemdziesiąt lewy sześć ściąć do prawy sześć. I sto w siodle lewy dno. Do osiemdziesiąt lewy sześć i prawy sześć. Okay.
Jak?